Siemanko ludziska, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Tak jak mówiłem w poprzednim vlogu, 21 zaczną się takie w miarę świąteczne vlogi, bo przylatuje moja rodzinka, a ja jak widzicie jestem w samochodzie i jadę na lotnisko. Odbieram moją rodzinkę. Za moment zobaczycie, kto przyleciał do Anglii w odwiedziny na święta i na Sylwestra do mnie. Zapraszam Was na film. Oczywiście nie zapomnij zostawić lajka, jeżeli film się podobał. Fajnie by było, jakbyś napisał komentarz, a może samą kropkę postaw dla zasięgów. <laughs> No i tyle, nie? Także pamiętaj o tym, żeby zasubskrybować kanał, zostawić lajka i komentarz. Pozdrawiam, zapraszam na film. 12:28 będę teoretycznie na lotnisku. Pogoda taka. Temperatura 14 stopni. Się ciepło, ale wietrznie, nie? Także tak to wygląda. No, niestety w domu, zanim wszystko ogarnąłem i zatankowałem samochód i się przygotowałem do jazdy, no to trochę czasu ucieknie. W ogóle ten czas tak ucieka, że dramat jakiś, nie? No i ten, co? Oni mają niby lądowanie o godzinie 12 chyba 10, czy jakoś tak, nie? No ale wiadomo, nie? Zanim wyląduję, zanim dojdą, przejdą odprawę i to wszystko tutaj, dojdą do parkingu, to myślę, że tak dobre 15 minut, nie? No najwyżej zaczekają na mnie z 5 minut. Niestety, no. Ale sami wiecie, i tak szybciej bym nie wjechał na parking w Bristolu, bo kurde, tam 5 minut chyba, czy tam do 5 minut jest 5 funów, nie? Także tak se, nie? Kwota całkiem, całkiem, całkiem. Więc i tak bym musiał na nich gdzieś poczekać przed lotniskiem i wjechać dopiero wtedy, kiedy dadzą mi znać, że już wychodzą. No. No nic. Dość tego gadania, zasuwam. Zaraz mi się skończy tutaj strefa ograniczonej prędkości do 50 i będę mógł już sobie zasuwać normalnie. Dobra. To widzimy się pewnie już na lotnisku, chyba że po drodze coś się wydarzy.
A czy kurde, jaka sytuacja, przejechałem most? Przejechałem most? Nie, jadę na most jeszcze, przed mostem. Jaka kolejka w stronę Cardiff. Także <laughs> kurde, dobrze, że w stronę Cardiff, a nie w stronę Bristolu, bo bym był w czarnej D. Jeżeli chodzi o dojazd, kurde, na czas na lotnisko, także spoko, ale fajnie, pogoda się poprawia. Się obawiałem, że będą mieli jakieś ciężkie lądowanie, bo strasznie wieje dzisiaj. Ale no nie wiem, no miejmy nadzieję, że no, że będzie spokojne lądowanie i jakoś tam się nie powystraszają nam <laughs> pasażery. No, dobra, zaiwaniam. Już dojeżdżam do mostu, także jeszcze kawałek mi zostało. Dobra, widzimy się dalej. A słuchajcie, przed chwilą widziałem samolot, tak podchodził do lądowania, właśnie ich. Ale z tego względu, że jadę taką drogą, już teraz się polepszyło, trochę przez wioskę. To słuchajcie, nie zdążyłem wziąć telefonu i nagrać jak lądują, nie? Także lipa taka. No dobra, nic. Lądują, ja mam 5 minut do lotniska, podejrzewam, że jeszcze będę musiał gdzieś zaczekać na nich sekundę. Znaczy na nich sekundę, pewnie z 15 minut. I ten. No i dopiero będę wjeżdżał na lotnisko, także nie udało mi się nagrać lądowania. Holender i tyle. No dobra, słuchajcie, wjeżdżam na lotnisko po małych perturbacjach odnośnie kontaktowania się. Wjeżdżam za sekundę na lotnisko i zaraz wam pokażę, kto przyleciał. <laughs> Dobra, wjechałem na lotnisko. On w ogóle tu bramki cały czas otwarte, nie? Gdzie oni tu stoją? Gdzie oni stoją? O, jest co? <laughs> Co, chłopaczki? O, jakie ziuryjki. O, chodzisz. Plecaki do bagażnika. Siema.
Hej.
<laughs> Jak tam?
Dobrze.
O, chowają. Jak się leciało?
Super.
A, kurtki zimowe. O, się pasuń tutaj, dawaj. O.
Kurczę.
No.
Siema.
Vloga, siema, siema.
Hej.
Siema. Ziomki. Siema. O, będziecie na filmach. Jak tam się leciało?
Kiwało.
No, bo tu kurde wiatr niezły wieje. Dobra, lecimy się, widzimy w domu. Siemanko w kolejnym dniu. Siedzą wszyscy, jemy ciasteczka i zaczynamy kolejny dzień. Patrzcie, wam tu pokażę teraz.
Co tu się dzieje się? Co tu się dzieje się? Dzień przedświąteczny. Chłopy w wyrku i oglądają fajne jakieś programy, widzę. <laughs> Edukacyjne. Co powiecie? Jak tam? <clears throat> Niektórym się podoba, widzę. <laughs> Jak tam, chłopcy? Okej. Lecimy z vlogiem! Kolejny dzień. Dobra, kolejna wrzutka. Jedziemy z chłopakami.
Z chłopakami i z dziewczynami, no.
No. Jedziemy, gdzie my jedziemy? Do polskiego sklepu. I jeszcze jakieś tam inne parę sklepów zaliczymy, żeby kończyć świąteczne przygotowania na jutro.
Tak.
Dobra, później dalej może Tymek będzie nagrywał, bo ja będę zajęty zakupami, a Tymek będzie tworzył ten film. <laughs> Dobra, lecimy. Kolejna wrzutka, jesteśmy w sklepie w Sainsburym z Tymoteuszem i z Mikołajem, który teraz wchłania wiedzę przez osmozę. A my z Tymkiem lecimy szukać kawy i szczoteczki do golenia dla dziadka. No, o.
Dlaczego?
O Jezu, nie ma fajniejszych kolorów, tylko takie mdłe?
No nie rozumiem, zimowy, taki biały i niebieski.
No dobrze, okej. No i dobra, słuchajcie, jesteśmy po zakupach w takim miejscu. Proszę bardzo.
A nie mamy wagi jednego?
O. Mikołaj. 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 Halo, halo, Mikołaj, siemanko, co właśnie wyspałeś, jest okej. No i Tymoteusz, jesteśmy na zakupkach, już kończymy i lecimy jeszcze do Lidla na chwilę po rybki. Dobra, wysiadamy z fury, przyjechaliśmy do sklepu, słuchajcie, dziury poszły tyle, że ludzkie to pojęcie przechodzi, nie? Dobra, teraz może damy dla operatora Tymoteusza, gdzie on jest? Jest tutaj.
A oni widzieli nas i co, idą?
No, możesz włączyć i sobie nagrywać i jedziemy.
O, idą. A co? Trzeba dużo nosić. Tu możesz wsadzić w sumie, nie masz do tego, nie? W sumie nie wiem. Jakąś jedną torbę.
Gdzie weźmiesz?
Ale mogę też wózek.
No. Dobra, okej.
Się nagrywaj, chłopie, tylko bierz te.
Jeszcze, o proszę, jeszcze jedna. Dobra, już jesteśmy w domu. Wam pokażę, co tu się dzieje. Taki bajzel, nie? Moja kawka z Sainsbury'ego. Lubię. No tu są torby.
Kurde, tą kawkę szkoda dzisiaj.
Wszystko to jest masakra, w ogóle się dzieje tutaj. Takie buty.
O, łososik będzie, mięska.
O. No. Zaraz stajemy do kuchni wszyscy i będziemy
Wszystko jest. Ja nie wyglądam.
Pichcić. A na razie musimy zjeść szybki obiadek, nie?
Trochę mało tego makaronu jest.
Dzisiaj będzie, wystarczy. O, trzeba było go wodą oblać.
Nie no, to zaraz ten zrobię wszystko.
No. To dzisiaj spaghetti, nie? Dobra.
I kurczaczki.
Nie. A, i kurczaczki, no. Tutaj Tymoteusz sobie gra oczywiście, bo się stęsknił. A kto tu jest jeszcze? Kto tu jest jeszcze? To jestem ja. Tu jest Miłoszyński z Mikołajem. Tu urzęduje. A co to za film leci?
Mr. Beast.
Coś fajnego? A co to jest Mr. Beast?
No tak.
O, wiesz, angielski ćwiczysz?
No tak.
No dobra, dobra, to zaraz ten zjemy. O, się bawić chcę. Zjemy i będziemy, ruszamy do roboty.
Jeszcze jedna torba została.
O, a gdzie to zostało?
No tam z tyłu.
O.
Przy samochodzie dobrze,
O, ty, zobacz, jeszcze jedną torbę.
że ja zabrałem, no.
Tata znalazł.
A!
<laughs> Znalazł torbę pod samochodem.
No właśnie, bo to ja ją zostawiłam tam, z tamtej strony.
O, widzisz?
No, dobrze, że ja poszedł
To jest wszystko moja wina.
O.
wyrzucić.
Dobra, winni znalezieni, kara będzie później.
Ała, ała. No, poszło.
No, dobra, także będziemy...
Poszło, bo zobacz ile.
Dobra, się zabieramy zaraz. Dzieciaki do skrobania marchwi, do tarkowania. Tata do robienia bigosów. Będziemy zaraz bigos robić, nie? Ja ci pomogę też. Dzieciaki sobie się bawią, żeby był ten.
No, będzie.
No, żeby sobie coś nie przeszkadzali nam i ten, nie? O, dobra. Takie buty. Dobra. O, nie zdążyłem tego uwiecznić.
To będziesz wiedział, co robić.
Miłosz, dwa komputery i telefon. O, tak chłopaki, kurde, pomagają dla tatuśka, proszę.
No ja właśnie idę nieść śmieci.
A, super, super, podziękował. Dobra, słuchajcie, update'ik mały. Zaraz wam pokazuję, co tu jest. Co tu się dzieje, o tak. Tu są grzyby. Tu jest cebulka. Tu jest bigos. Będzie z grzybami. I ze śliwką, słuchajcie. Widać? Widać, nie? Pachnie śliwa. No. I tak to się dzieje. A, no i sernik się piecze, nie? I serniczek się piecze.
No ja nie wiem,
No. Dziadek siedzi tu.
Ta jest najbardziej nabita, ja nie wiem, czy ludzie lubią takie nabite.
O, przy choince sobie. O, ja też siadam właśnie. O. I będziemy oglądać. A zgadnijcie, kogo oglądamy. Ańkę. Nieźle, co?
Ale czy smokedzio?
O, słuchajcie, tutaj jakie się odprawiają cyrki. <laughs> Największy i najmniejszy. I smokedzio. Mhm. I wariatka, mamuśka.
Ała.
Budź, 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 budź! Uuu. Budź. Ale masz fajnie, zobacz. Widzisz, Miłosz, jak masz super.
<laughs> No.
Zabawa na całość.
Muzyczka leci, towarzystwo wyborne.
Ej, a jak to zrobiliście, że tam ta się lampka zmienia kolory?
Nie mam pojęcia, jak to jest.
Ja tak zrobiłem.
Już pilotem się zmienia.
Ej, ja.
Jak się masz?
Skończyłeś z Michałem gadać?
Nie.
Aha, a to co, on tam czeka na ciebie?
No.
Aha. Tutaj Tymka. Tymka biuro.
No tu jest, patrz.
Siedzi, gra. O! A tutaj my jesteśmy. A tam z drugiej strony jest Michał z Suwałk. Ale go nie widać coś.
Nie ma Michała.
Jest czy nie ma?
Nagrywa tata przez Michała.
A jest, siedzi gra, tylko jest zmieniony obraz. O, tu jest i nie widać go.
A gdzie on jest?
A to w tym małym okienku jest, no.
Gdzie on jest? Nie widać go.
O, teraz jest na odwrót. O, jest Michał. Siema Michał, będziesz na vlogu, na kawałku. <laughs> No. Siedzą chłopy i sobie grają.
Ej, fajnie, ja bym też pograła.
Nieźle, co?
Pomału, pomału, ty się śpieszysz za mocno.
<laughs> No.
No jeszcze raz.
Za mocno się śpieszy.
A?
Będzie na vloga.
I do dziadzia.
Opa!
<laughs>
No i do mamy, no, pomalutku, ale pomalutku, się nie śpiesz.
No chodź. Chodź.
No, uczymy się chodzić.
Ty się śpieszysz za mocno. Za mocno się śpieszysz.
Brawo! Brawo! I do dziadzia. Chodź, pomalutku.
No, pomalutku, pomalutku.
Uhu!
Pomalutku.
Brawo!
Ach.
No, tu w tle leci Tomek vlog.
Się nie śpiesz.
Tomek vlog, a tu się uczymy chodzić.
No, no i...
Do taty. Uhu!
Kto to chodzi? Kto to chodzi? I co ty to byś chciał?
No, idziemy.
No.
Chodź. Tup, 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 tup.
No do mamy idziemy. Pomalutku, ale pomalutku.
Chodź. Chodź.
Pomału.
Brawo!
Mm.
I hops.
Zaraz zgubimy i nie będziemy wiedzieli gdzie.
I idziemy, no. Tu, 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 idziemy.
Tu, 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 chodź.
Nie, tam znalazł już coś innego.
Chodź tutaj.
Jest coś znalazł.
No i tam zobaczył coś. Na działkę pewnie.
Dobra, bigosik zjedzony.
Co?
Tak, to jesteśmy na działce, no.
Ty.
Chcieliśmy ten. Co? Parkan ten.
Aleja wrzosowa, no.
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 No, a Tymoteusz co tam robi?
Chodź.
Gra, łobuz jeden.
Opa! Dawaj zająca.
Mówię, to nie pierdolisz. Się nie obrazisz, nie pójdziesz. <laughs> Co ty tam robisz?
Tak dobrze?
Podsłuchujesz nas?
Tak, dobrze.
Dobrze,
O.
Idealnie.
dobrze robicie.
Very good.
No, widać, kto pracuje na święta.
<laughs> No.
Jakby nie my, to by cebuli jedni.
Darmo zjadł.
No.
Kurwa.
Dobra, słuchajcie, tutaj takie o.
Znaczy no to do polania pierogów trochę jest.
Co powiesz do mikrofonu? Że co?
No, że krojenie cebuli idzie.
Jak ta lala.
Jak ta lala.
Nie no, faktycznie jest dużo, więc
No, dobra.
No.
na tej jednej zostaniemy.
To nic, to pierogów mniej damy. <laughs> Więcej cebuli, więcej
Ty się nie śmiej.
No.
pierogów. A po co?
Pierogów.
Śmiejesz ze mnie.
Jak z ciebie? No tylko mówię, to szkoda pierogów dawać. <laughs> Zostanie nam na po świętach pojada.
Ja się narobiłam tyle, a ty się śmiejesz z moich pierogów.
Ale czemu ja mam z nich się śmiać?
No śmiejesz się.
No jak się śmieję? Ja tylko się śmieję, że dla nich damy cebuli, a sobie pierogi zostawimy.
Aha.
<laughs> No.
Cebulka, chlebeczek i pojechał z tym koksem.
No a jak?
No tak, tak.
O, kolejny ten przyszedł. A co jemu damy? Ty, o tego.
Sprzątanie. Sprzątanie podłogi.
Sprzątanie.
Co nie, przejdę zaraz.
A, dobra, zaraz szmaty przygotujemy.
Nie.
<laughs> A jeszcze muszę fryzurę zrobić, bo jest jakiś dramat ogólnie.
I na mokro.
No, tu jeden pomocnik już taki był wycieńczony, że zasnął. O, a takie buty. A zobaczymy, co się dzieje w pokoju obok. Aha, takie buty. No proszę, poświata. Mhm, jeszcze w piżamkach oczywiście. Tak to jest właśnie. Proszę, przygotowania do świąt. Grzybki, rybki. Tu kolejne rzeczy. O, cebuli trochę zostało na potem. Cebulka się robi do czego? Do tych? Do, jak to się nazywa? Do pierogów. Tutaj wywar do czegoś tam. Tu bigosik z grzybami.
To sos będzie grzybowy.
A sos grzybowy. To będzie. Nie, może ci nie być słychać, bo mikrofon mam. Mhm.
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho!
<laughs> Idzie Mikołaj.
Ho, ho, ho!
O Jezu, Mikołaj, nie becz.
Mikołajek, chodź, chodź do
Oddajesz prezenty i beczysz?
Jeszcze muszę ponaklejać
mnie, chodź, chodź do
No.
te rzeczy.
mnie, chodź, chodź do mnie, chodź, chodź do mnie, chodź.
Ja cię, patrzcie ile prezentów, cała torba.
Kopcia! A co ty rękawy mokre ma?
No się kąpał.
Ludzi złote, rękawy.
Ja cię. Teraz zobaczymy, jak będzie wyglądać to wszystko pod choinką.
Zobacz, co to mama robi. Mama tam robi. Co, brawo, brawo, brawo.
Nieźle, co?
Trzeba ponaklejać te jeszcze muszę. Musi widzieć.
Wszystko widzieć. No dobra.
Najpierw dla wszystkich dzieci. Dla wszystkich dzieci.
Dobra, zacznijmy tamtego.
Aha, no tak.
Oj, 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 jest teraz.
To dla mnie.
No, ale to wierszyk trzeba powiedzieć.
A jaki wierszyk?
No nie, jakiś.
Ja nie znam żadnego.
Jak nie znasz żadnego, no to nie dostaniesz. A to nie, no to jak się nauczysz, to powrócisz.
Dobra, to ja na koniec, bo ja nie pamiętam.
Dobrze, no to się ucz wierszyka. Dobra, czekaj, no będzie Eryk.
Ence, pęce.
Kurde, a ty wierszyk jakiś umiesz? Jakiś wierszyk umiesz powiedzieć?
Ja też żadnego nie znam niestety.
Niestety.
Nie, ja naprawdę nie wiem teraz, nie znam wierszyka.
Czekaj, a co to jest? A dobra, to później. Co to jest napisane? Elwirka? No, to też nie dla ciebie, bo ty nie mamy takiej.
No to ja. <laughs>
A co tu? O!
Bianka!
Chyba dla ciebie. A Bianka, a ty jakiś wierszyk potrafisz powiedzieć?
Masz jakiś wierszyk? Nawet po angielsku nie też nie?
Jakiś wierszyk nie umiesz. A policzysz do 10 po angielsku? No to policz. 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Brawo!
Proszę bardzo.
Brawo. O.
O!
Czekam na ciebie,
Ignacy, to może zaśpiewa piosenkę jakoś.
Aha, zaśpiewa.
No tam, nie wiem.
Ale ty wymyślasz piosenkę do śpiewania, no wiesz?
No to... No dobra, to już tam pierwszy raz za granicą to...
Dziękuję.
Czekaj, a co tu? A co to jest EB?
O, Eryk Bojczewski.
O, to weź tam przekaż.
Ale śliczna koperta.
Oj, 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 znowu Bianka.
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 O!
O, to
Tymek.
Idzie, to idzie, na razie idzie dobrze.
Co tam O, jest!
Tymoteusz!
Tymoteusz.
Na razie idzie dobrze.
Tymoteusz, a co ty zrobisz?
No! Mikołaj!
Wierszyk.
Mikołaj klaszcze.
Na głowie stań. <laughs> Żartuję.
Szybko jakiś wierszyk.
Brawo, powiedz kiedy dla mnie.
Nie znam.
Znasz.
No to zrób szpagat.
No, mogę zrobić fikołkę.
No to rób fikołka, to nie na stół.
A ja co będę musiała zrobić? Wierszyk? No ja nie znam żadnego.
Nie. Brawo.
Brawo!
Super, proszę bardzo. O, Marlena, ale to coś się pomyli, to rózga miała być. To taka składana widocznie. No nie wiem, to może... Co tu Marlena by zrobiła? Może... Nie wiem, pajacyka.
Przysiady!
Brawo. Proszę bardzo.
Brawo, dla pajacyka.
Brawo!
Brawo!
Dobra, znowu Bianka. No masakra jakaś.
No ta Bianka to nie za dużo?
To jakieś układy chyba były z Mikołajem.
Tutaj coś podejrzanego jest to Bianko. Tylko Bianka i Bianka, nikomu nic nie ma.
Co to jest?
A to co?
No, Bianka to Mikołaj przyniósł dużo prezentów dla Bianki.
A to czyje jest?
To są właśnie dla chłopaków. Te dwie te.
Dwa? A, no to dobra.
No.
To ten już robił ten, a ten większy co zrobi? O, może coś wierszyk jakiś.
O, ten malutki, no właśnie, ten malutki może coś tam by tego.
Jak nie? No to poczekamy, się zastanów. Ty, znowu Bianka.
Tak? A co tu jest?
Znowu Bianka.
Znowu?
No?
O, to musisz się podzielić.
Ty, nie chcę się martwić, ale znowu.
Znowu, a może ze mną się podzielić? To nie za dużo.
Mikołaj, czyli co, dla mnie?
Nie, Mikołaj. Mały człowiek.
A co powiesz, to dziko ci zrobi.
Grąbisiu. Kasi, Kasi, proszę. Prezencik.
Tak, ciastka najlepsza.
O, znowu.
Mikołajek. Mikołajek.
Ręce dla Mikołaja. Uj, Ignacy.
Wow.
Ty czekaj, to co, ty nic nie zrobiłeś.
Ja tu nic złego nie zrobiłem, to ja nie wiem,
Co by tu Ignacy nam zrobił?
co ty tu chcesz?
Kolendę może chociaż zaśpiewać.
O gdzie? Gdzie?
Nic, co tako?
To trzeba ze dwa głębsze i później możemy potem pogadać.
To ja nie wiem, czy to dać. No to jaki problem? <laughs> To jaki problem?
Hej, kolenda, kolenda. To jest Tomek K.
A gdzie to tak napisane?
No tu.
O, przymierzka. To tu zostawimy na razie, bo tu jeszcze masakra, ty. O, Mikołaj! Ej, Mikołaj, ty!
Mikołajek. Mikołajek. Mikołajek.
Znowu jakaś Bianka.
Kurde, znowu.
To znowu ta sama?
<laughs>
Dobra, wyleciej z tymi większymi. Miłosz.
Miłosz.
Miłosz, bo tu się nazbierał u ciebie, no. Jak nic nie umiesz? Musisz zrobić, kurde, 5 pompek.
Dawaj pompki, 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 pompki.
Zrób chociaż jedno.
To przysiad.
No nie, no nie. No to dawaj 5 przysiadów.
5 przysiadów.
To nie ma, tu były też dwa prezenty, to. O.
Właśnie.
4, 5, jeden na wyrost.
Jeszcze jeden. Super.
Nie.
<laughs> Dobra, to masz jeden.
Dziękuję bardzo.
Tu gdzieś jeszcze było coś.
Nie, nie było dla...
Było.
Nie, dla Miłosza? Nie, to już on dostał.
Nie, było coś dla Miłosza.
A zielona torebeczka jest dla Miłosza.
A, to! O, no widzisz. Dobra, lecimy dalej. O, to coś ciężkiego.
A co tam miałeś w tej różowej kopercie?
Ty, coś ciężkiego, zgadnij dla kogo.
Blanka na pewno.
No, to Bianka coś tu.
O, wow.
Blanka, Blanka to zobacz.
To też jest Bianka chyba. Znajdź więcej.
Dobra.
Nie dało się ich dyskutować, trzeba i to.
Co tu?
No przeczytaj.
Bianka.
Bianka znowu.
Dobra, wyłączam może już kamerę, czy nie?
Nie.
Nie?
To
Patrzcie, ty, jakiś cukierek znowu dla Bianki.
podejrzana sprawa,
Ale zjadłem dla taty, bo żeby miał pusty bagażnik. Ty.
to trochę jedzie kulki.
Znowu jakieś dwie kulki, to może jabłka.
Mikołaj chyba się pomylił.
I znowu Blanka.
Może jabłka jakieś. O, czy Ignacy znowu. To ile ty tam dostał tego?
Jeszcze, nie zdążysz tego
I znowu Ignacy.
Ale ty czekaj, bo ty przy następnym jak będzie jeszcze jeden, to nie ma bata, musi coś zrobić.
rozpakować nawet.
Jest jeszcze jeden.
O Jezu, no to co ty byś zrobił, chłopaku? To może też z 5 przysiadów zrób.
Tak.
No to się zastanowisz, tak? Się zastanowisz.
Będziesz później podnosić mnie.
Okej, dobra. No to trudno, będziemy podnosić. O, Marlena! No.
To już wystarczy pajacyk, no.
Dobra, już tam.
Dziękuję.
W moim wieku to ja wiem, co to za ból. Ojej, oj, co to jest?
To widzisz, ty
Mikołaj.
Mikołajek.
O, łap Mikołaj. To co tam, co z tym prezentem ostatnim?
A pierwszy Mikołaj
To jakieś ze dwa przysiady chociaż, dwa. Dla rozgryzienia, raz i dwa. Proszę bardzo.
Brawo!
No dobra, to co? Aha, to dla... Aha.
Ten duży jeszcze masz i tam jeszcze chyba jakiś, czy nie?
To, nie, tu wszystko to takie... To kurde, prezent. A co to? A, jeszcze Elwira.
Otworzyłeś ten prezent?
To dobra, to jeszcze Elwirka. Co by to nam zrobiła? Może też no dobra, to 10.
Nie, 10.
Tak, bo ty musisz 10. Ty musisz tak, a jak?
pomagała i 10?
A ja nie mogę 10.
10 możesz. O, dajesz, dajesz.
5 wystarczy.
Nie, ona musi 10.
7, 8, 9, 10.
10!
Dobra, no zasłużyła, no. O Jezu, a gdzieś się zgubił ten twój prezent.
No dobra, dawaj.
Co dawaj? O, dawaj, bo za będzie kara jeszcze 5.
Tak. No, a to fajne jest moim zdaniem.
Akurat mi się wszystko pokończyło, więc przyda się.
Wiadomo.
Chodź, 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 chodź.
Weź.
No.
A to akurat schowam w kieszeni do domu zaniosę, bo ja alkoholu nie mogę mieć w domu.
Gdzie to?
O.
Będzie sprawdził, zobaczył, to wiesz,
Możecie sobie z rykiem. Tak, super te kulki, no.
Telefonik dobrałam do tego.
Tak. Tak, ekstra.
On chyba...
Wow, ale masz kulki. Ja cię, a tam jeszcze prezenty czekają. Ale ta lampka ekstra.
Ohoho.
Lego?
O kurde, no nie wiedziałam, że takie coś istnieje.
No, silnik do składania. O, pierdziele.
Mega.
Pytał się mnie Eryk 2 miesiące temu, czy będzie mu pusty papier.
Nie.
To, gitara.
Co?
Gitara.
Jezu, ale ekstra, nie.
Ty, to łyżeczka, tak? Ty, to łyżeczki są. <laughs>
Łyżeczki z gitary, ale ekstra.
Posiedział chociaż ze 2 dni.
Wow, jakie drzewko. Mega. A to są te w środku, one robią za ziemię.
No.
Super. I co jeszcze zostało?
Liście i stolik.
A, liście i stolik jeszcze został. No dobra. Okej, to przyjdziemy już, jak już skończysz. No. <laughs>
Zapraszam na mój kanał.
Tomek Vlog.
Na mój vlog.